Mamografia powoduje raka. Te słowa zostały mi wykrzyczane prosto w twarz na środku chodnika w centrum miasta. Powiedzieć, że byłam zdziwiona, kiedy tylko mimochodem wspomniałam mojej znajomej, że właśnie idę na badania mamograficzne, obowiązkowe, będące w programie profilaktycznym. I widząc jej wielkie emocje oraz szereg argumentów, które również zostały wykrzyczane, byłam dość zaniepokojona i szybko zakończyłam tą rozmowę. Przyszłam do domu i postanowiłam sprawdzić, o co w ogóle chodzi. Okazało się, że wszystkie argumenty, które zostały przytoczone przez moją znajomą, były kłamstwem albo oscylowały wokół wyjątku, ponieważ 1 do 3% populacji kobiet ma przeciwwskazanie do wykonania takiego badania. No i to jakby tyle na temat. Natomiast ja, zaintrygowana tym wszystkim, podzieliłam się tą informacją z moimi koleżankami. I co się okazało? Że część z nich także powtarzała, no przecież mamografia jest zła. Szczerze, oniemiałam. Dlatego postanowiłam dzisiaj wystąpić przed wami i zmierzyć się z tematem pseudonaukowych historii. Tak, historii spiskowych.
Oh yeah.
A pytanie, czy wy znacie jakieś historie takie spiskowe?
Ja na przykład jestem jaszczurem reptylianinem.
Tak, tak wyglądasz.
No, dokładnie.
Coś jeszcze? Coś jeszcze?
O wakcynacji.
Jeszcze raz powtórz.
O wakcynacji z covidem.
Mhm.
Ja mam czapeczkę w domu.
Fajnie.
Elvis żyje.
Okej, tutaj coś...
Ja mam czapeczkę w domu.
Ziemia jest okrągła.
Ziemia jest... <laughs> Kuba i grasz, to już wiadomo, że płaska.
Lewoskrętna witalnością.
O tak. Słuchajcie, tego jest wiele. Ten worek jest pełen, a ja bym powiedziała, że on się też rusza, dlatego że my tak trochę boimy się o tym mówić głośno, no żeby się komuś nie narazić. A dzisiaj chciałabym z tego worka wyciągnąć taką jedną nitkę. Nitkę zwaną ekspert. Dlatego, że o tych teoriach no, opowiadają nam przecież eksperci. Od tego gdzieś to się tam zaczyna. Jak to jest, że my w to wierzymy? No właśnie, zacznijmy od tego, kim jest ekspert. Ja wam pokażę. Ekspert jest tutaj dokładnie rozrysowany według Takiego podejścia Dunninga-Krugera. On zauważył, że jest taka zależność pomiędzy pewnością siebie a kompetencjami. I jeżeli zaczynamy zgłębiać jakiś temat, zaczynamy w tym miejscu, tutaj tak mniej więcej jesteśmy bardzo pewni, że już akurat wszystko wiemy. Wszystko jest proste i mało skomplikowane. Czarno-białe bym powiedziała, ale z biegiem lat, zbierania doświadczeń, praktyki i uwaga, kluczowe, odpowiedzialności za swoje słowa, to zaczyna się zmieniać, aż dochodzimy do etapu świadomej kompetencji. Przypomnę, że tutaj jesteśmy na etapie nieświadomej niekompetencji. A tutaj co mówimy? Tutaj mówimy głównie to skomplikowane, to zależy, tak. No i teraz nie wiem, czy Wam się to składa w logiczną całość, natomiast najczęściej historie, te proste historie, które są powielane gdzieś w przestrzeniach internetu, to są właśnie te z etapu nieświadomej niekompetencji. I one brzmią ładnie, przekonywująco. I możecie sobie zadać pytanie, no dobra, no ale jak to jest, że my tu tacy wszyscy wykształceni i wierzymy w tę historię? Więc przede wszystkim musicie wiedzieć, że te osoby z tego pierwszego etapu, czyli to są pierwsze takie lata zdobywania wiedzy w jakimś obszarze, są bardzo przekonywujące. Bardzo. I one w to wierzą, autentycznie. Natomiast, słuchajcie, nie ponoszą najczęściej odpowiedzialności, nie prowadzą badań, nie mają praktyki. I bardzo często niektórzy zostają w ogóle na tym etapie. Gdyby przeszli dalej, mogliby zmienić pogląd. Ponadto jakoś tak jest, że my ludzie lubimy domykać pewną niepewność w naszej głowie. To zjawisko nazywa się właśnie domykaniem poznawczym, chyba tak? I jeżeli jakaś historia zamyka się tylko w obrębie niepewności, to my szukamy prostych historii, prostych rozwiązań. No i niestety wpadamy w tą pułapkę. I jeżeli pytacie się, no dobra, jeżeli tak działa, to co możemy z tym zrobić? Ja dzisiaj chcę, żebyście zostali z jedną konkretną wskazówką. Uwaga! Wpuszczać światło, sprawdzać źródła. Słuchajcie, w dobie AI-u nie mamy żadnych wymówek. Żadnych. Naprawdę w parę sekund można to ustalić poprzez głębokie wyszukiwania. A jeżeli chcecie ten temat w ogóle teorii spiskowych zgłębić od różnych stron, to zachęcam do przeczytania książki Łukasza Lamży Światy równoległe. Genialna pozycja, która roztrzaska wiele z tych teorii, które tutaj zostały też wspomniane. Jeżeli się pytacie, czy żebyście mieli pytanie, czy zrobiłam badanie mamograficzne, oczywiście zrobiłam. Było nieprzyjemne, fakt, ale mimo że jeszcze nie mam wyniku, jestem spokojna, dlatego że zadbałam o siebie. Poddałam się badaniu, które ma bardzo dużą wykrywalność, bo na poziomie 90 do 80% Wykrywalności i wsparte badaniem USG daje taką pełną ochronę kobiecie. I na koniec ostatnie zdanie. Jeżeli słyszycie prostą historię, która układa wam cały świat w taką właśnie piękną narrację, to proszę, żeby to było dla was początek ciekawości, a nie końcem myślenia.